Cześć, no pamiętam, że w wcześniejszym odcinku mieliśmy wziąć konia, ale jednak go nie wziąłem, tylko od razu wróciłem. A więc posłuchajcie, ja chciałbym powiedzieć wam nie dość, że w tym odcinku chciałbym wam powiedzieć, że kiedy już zobaczę, że jest dziesięć, dziesięć subskrypcji, no to zacznę przygotowywać spe- odcinek specjalny. Postaram się go wrzucić jak najszybciej. Mam nadzieję, że ludzie się z niego ucieszą. Pozdrawiam ten, pozdrawiam wszystkich. Yy... No i co było, słuchajcie. Jak pamiętacie, mamy domek na drzewie. No i tak się zastanawiam, czy nie zbudować sobie drugiego, posłuchajcie. No bo posłuchajcie mnie, jak widzicie, ta chatka przecież nie jest zbytnio duża. No i nie mamy tutaj zbyt dużo przestrzeni. O, ale ja mam tutaj rzeczy. Poczekajcie, odłożę je sobie. Nie mam co. Nic, to postronki widzę. Odłożę zło. Poza tym, czy, czy ktoś z was oglądał wcześniejszy odcinek, ponieważ nie widziałem. Ja tam zobaczyłem, że my, że my już mamy ten, ech, ile? Ech, sześć subskrypcji. No i naprawdę jestem zadziwiony. Naprawdę. Nie, że to jest tak mało w większości, no to ja naprawdę jestem bardzo zadziwiony. No. No i posłuchajcie. Jeżeli ktoś z was ma jakiegoś zwierzaka, pozdrawiam. Oczywiście też te zwierzaki, czyli was. Przykładowo króliki, albo koty, albo psy, zależy kto, kto z was kto co ma. Tak w sumie. Dobra, już mogę iść spać. A zatem posłuchajcie. Bo ja niedawno sobie go naładowałem. No właśnie, on się bardzo szybko, ten telefon się bardzo szybko rozładowuje. I pewnie się zastanawiacie, kiedy będzie nowy. Wow, czemu ja tą nagrywarkę na drugą stronę przełożyłem? Ta nagrywarka ma być tu, gdzie teraz jest. Nie wiem, czy ktokolwiek was ją w niej nie widzi, ponieważ jej, ponieważ jej prawie że w ogóle nie widać. O ja, ja mam tak zużyty miecz? Ty, to ja muszę pójść zobaczyć, czy mam tam żelazo w chacie.
Słuchajcie, właśnie te, się też zastanawiam, jaki by sobie zrobić drugą chatkę. Napiszcie pod tym odcinkiem w komentarzu, czy zbudować sobie jakąś latającą wysepkę. O tutaj, o. Czy zostać w tym. Czy sobie zbudować jakiś domek na wodzie. Czy wygładzić sobie tam obok teren i tam sobie zbudować taką chatkę fajną na ziemi. Poza tym ja tutaj prawie że nic nie robię, kiedy nie nagrywam. Wczoraj rzuciłem tą zabawę z autoklikerem, no to naprawdę się zdziwiłem, jaki tam jest dźwięk. Nie wiem, czy ktokolwiek was będzie tym dźwiękiem zadziwiony. Nie wiem, czy w ogóle go będziecie słyszeć, ponieważ ten... Ponieważ tak trochę, ponieważ nie miałem za bardzo podgłośnionych, nie? Nie wiem, czy kiedy podgłośnię, to wy mnie słyszycie mocniej. Chociaż nie, chyba nie. Ja! Czekaj, sobie dzwonek <laughs> zmienię. Przepraszam was, że robię to na odcinku akurat, ale... Topielcu, ty oszukańcu! Z siekierek go podjedziemy. Albo nie, zrobimy mu ciosa krytycznego. A, nie udało się. Chodź tu, świnio, jedna z wody. To jest świnia normalnie. Boi się mnie. Gdzie jest ten świniok? Jest i świniok. Świniok. No ja nie mogę, czemu ty nie zaatakowałeś? Poza tym posłuchajcie. Mało odcinków, to dla temu zrozumcie. Mało czasu, potrzebuję trochę odpoczynku. Czasami też chcę sobie pograć na laptopie, nie? Ale na laptopie chyba jednak nie <laughs> będę nagrywał, ponieważ skoro on ma... Ponieważ skoro ja sobie nie chcę kupić laptopa bardzo dobrego, a on ma problemy z Minecraftem jeden czternaście cztery, no to ja wam nic nie poradzę, że ja bym musiał na jeden dwanaście dwa nagrywać. W sensie on ma nawet z jeden dwanaście dwa na czterech czankach problemy. Taka więc nie będzie chyba na komputerze. <laughs> Chyba że będę mi, chyba że będę miał zamiast Windowsa siedem X P K, ponieważ miałem tam X P K i bardzo dobrze chodził. Ale ja chciałem mieć Windowsa siedem na Amonga. Już sobie tutaj mogę Amonga nagrywać. Ej! Wszystkie te kwiatki. Poza tym dzisiejszy plan na odcinek. Wygładzić sobie tam o teren.
Z- Ja ogólnie czytam bardzo często komentarze. A no nie zawsze mi się udaje. Zrobię sobie w sumie ten złotą łopatę, ale no wiem, że złote się nie, złotą się nie bardzo opłaca. Zrobię sobie drugą kamienną na zapas. Jak ktoś też, jeżeli coś bardzo wolno robię, no to bardzo przepraszam. W sumie to ja i tak już bardzo długo, ja, ja i tak gram trzy lata w Mine'a. D, dalej robię kilka rzeczy trochę wolno. Ale no staram się to robić jak najszybciej, ale ważne, żeby dobrze. Też musimy sobie te brzydkie kwiatki powycinać. Zresztą tych kwiatków nie, no, nie lubię. Przepraszam, nie chciałem, chciałem powiedzieć nienawidzę, ale tak naprawdę to ich nie lubię. Jaki z tego... Taki fajny barwnik! Ja myślałem, że z tego różowy wyjdzie, a tutaj karmenazowy wychodzi. Wow! O nie, trzeba tą wodę zabrać. Tylko że jak? Bo to jest pytanie jak? Jak tą wodę zabrać? Znaczy wiem, że mogę ją zabudować całą, ale to by mi dosyć sporo zajęło. Dobra, posłuchajcie, zabuduję, odkopię, wrzucę. Dobra, posłuchajcie, już zabraliśmy i nie sądziłem, że to będzie aż takie bardzo głębokie. No, tutaj mam węgiel nawet, no to sobie go wezmę. Trochę mi zajęło to zabudowanie. Tam robiłem ten. Ja tam zrobiłem yy, cięcie. Kolejny poziom mi wleciał, spoko. No właśnie, chyba się nie da dwóch przeskoczyć. Tam no właśnie muszę to pochodnie zabrać. Żeby ona mi będzie przeszkadzać. Słuchajcie. Zaczniemy już chyba to zrobić, ale póki co... No póki co to musimy zrobić trochę ziemi. Uuu, żelazo!
Potem bardzo długo coś to przechodzimy. Nie będę tam schodził na dół, ja jeszcze tam nie chcę. To mam miecz dosyć zużyty. Czy będzie mnie stać na nowy? Stać mnie na nowiutkie dwa. Dobra, spadam. Dobra, wiecie co? Ja nie lubię tych minecraftowych dźwięków, zdecydowanie. Okej. Okay. Sobie zrobić jeszcze raz patyki. Nie mamy kobla. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Węgiel mamy. Cyk, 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 cyk. Cyk, cyk, cyk. Zrobię sobie łopatę i siekierkę. Aaa, czemu akurat noc się robi? Dobra, zobaczymy się, jak będzie dzień i przy okazji to, to się też z, przepali. Jest dzionek. Siekierka i łopatka. I wywalaj. I ta. I ta. Żadna lepsza. Czy wszędzie, gdzie ja muszę się kopać, jest woda? Szkoda temu być może, ponieważ kopię obok tutaj. A gdybym tak, to...
Próbował. A ponieważ to, to jest jaskinia. Znaczy właśnie dlatego to jest woda. Dobra, ukróć moje cierpienie, woda. To, to ja nie chcę tego całego wypełniać. Tamtego. Zbieram sobie tak ze tak. Myślę, że tak nam wystarczy. Zgadujcie, czy tak nam wystarczy. Nie, nie zgadujcie, ponieważ każdy zapewne napisze dopiero, jak ja już to skończę. Pieseł! A miał pieska. Ja mam tak blisko dom? Chcę mieć pieska! Nie wiem, czy pójdzie na siedem kości. Powinien pójść, nie? Wiesz, jakby one często, ponieważ one jakby czasami idą na jedną. Dawajcie, dawajcie, dawajcie. Ja chcę tego psa. Gdzie jest ten pies? Pies! Gdzie ty? No i już zwalił śmierdek mały. No i na wodzie też sobie zbudujemy. Być, na tym odcinku być może platforma ile? piętnaście minut. Ja, ale ja jestem głodny, ja. Oczywiście w Minecrafcie. O, zgodziłem to sobie.
Czekaj sobie coś takiego zrobiliśmy. Czy ja zrobiłem to? Kamienną zamiast żelazną. Wierzyć mi się nie chce. Ziemia. Yy, yy, jakby gdzie to było? Tego tutaj nie ma. Gdzie to jest? Ale gdzie to jest? Świnia, gadaj, gdzie to jest. To tutaj? Nie, to kopalnię badałem. Za krzyki przepraszam, ale trochę jest okrutnie u mnie. Teraz. A ponieważ ja sobie... Ja to tam miałem. Aha. O ja, nie. Z tego jednej ziemi może to nie wystarczyć. Potrzebujemy więc go tak. Schodzi jakiś... Ktoś mi wlazł do pokoju i teraz jest na bardzo głośnym krześle. Teraz mi będzie znając życie specjalnie. Pieseł! Aaa!
Pies! Co ty robisz? Uratuję cię! Wychódź! A w zamian daj się na jedną kość oswoić. Mam, mam kość. Mam kość. Stój. Mam dwie. Co? <gasps> Za ostatnią kością! Chodź, pies. Pies. To się chyba muszę może tepnąć. Pies, no, co ty taki powolny jesteś? Siądź. Skoro nie chcesz iść, to samemu cię popcham. Tam, gdzie masz siedzieć. Masz siedzieć tutaj. Nie. Jeszcze trochę tu. I jednak jeszcze troszkę tam. Dobra, bądź tutaj. Ej, ty, to ja jeszcze tego nie zrobiłem. Ja jeszcze mam platformę do zrobienia. Ale to ją tą wyspę, no to zobacz, no to zbudujemy gdzieś tam na odcinku. Na innym. Eee, Okej, to tutaj było. Te drzewa będzie trzeba wyciąć.
To to tyle. Ech, oczywiście tutaj. O, jeszcze musimy te pieńki rozwalić. No. Tych pieńków też nie chcemy. To jest kripcio. Nienawidzę kripciów. Trzyma chyba może do łodzika. O! Co ty chcesz ode mnie, wiedźma? To było to takie... To, to, ten taki odgłos, to takie gdzie? Nie. Nie! Dobra, idziemy tam od nowa. Piesek tutaj zostań, to jest niebezpieczny świat. A w sumie no to ja czemu ja się nie prześpię? Będzie mniej mobków. Cześć, pies. Ach, ten poranek.
Przepiękny odgłos, kiedy ginie. Czy tutaj sobie zbudować taką chatkę? Czy być może i... Idealnie pozbierałem drewno. <laughs> Patrzcie, ale mądry. No chodź teraz. Na słońce? Nie pójdzie. O, teraz będziemy sobie zbierać to zgniłe mięsko dla pieseła. Tutaj jest szkielet umarł. O. Czy zbudować sobie... To nie będzie takie długie, jak ja tam patrzę. To będzie jakieś takie. Czyż nie? Czy też być może i... W sensie nie wiem, czy to się uda, takie coś, co ja chcę, bym trochę czasu potrzebował, ale oczywiście bym to być może zrobił gdzieś tak poza, poza odcinkiem. Ale wyspę, wyspę bym zrobił w tym na odcinku. Beka, oberwał pajac. Co ty tak chodzisz? Co ty nie będziesz ruszał moich owiec, nie będziesz ruszał żadnych owiec, pająk. Ten pająk nie ruszają. Czy też być może to w środku wypełnić. O, tu i tu i to tak całe wypełnić. Jeszcze mogę zademonstrować. I po prostu to tak wypełnić całe, wypełniać to całe, całe i zbudować ściany, postawić drzwi tam na lądzie. Jeszcze raz powtórzę. Tutaj zamieszkać na wodzie, tutaj o, w domku normalnym, czy zostać w tamtym. Czy zbudować sobie tutaj wyspę taką latającą.
To zależy od was. To było na tyle. Cześć.